Jak do nas trafić? Możesz wejść głównym wejściem na peronie pierwszym lub skorzystać z szybkiego wejścia od ulicy Kolumba. Podziemne trasy Szczecina to niezapomniana podróż w czasie, którą polscy i zagraniczni turyści odkrywają już od osiemnastu lat. Jeśli przyjeżdżasz samochodem, miejsc parkingowych szukaj na ulicy Kolumba, tuż przy Odrze, lub bezpośrednio na drodze wewnętrznej przy dworcu, ostatecznie z drugiej strony dworca na placu Zawiszy. Jednak całkowitą wolność od parkowania daje ci tramwaj lub autobus, to świetna alternatywa. Przystanek znajduje się tuż przy szybkim wejściu do podziemnych tras. Wystarczy przejść tym krótkim tunelem, na końcu którego znajduje się kasa. Nie ma rezerwacji. W tą wyjątkową podziemną przygodę udajecie się sami bez przewodnika, a więc odkryjecie więcej. Zwiedzacie ile chcecie od dwunastej do szesnastej. Ostatnie bilety o piętnastej. Widzisz te schody? To główne wejście z peronu pierwszego w szklanej wiacie. Kupując bilet, miej gotówkę, bo czasami terminal pod ziemią traci sygnał. Po prawej jest kasa, a na końcu tego tunelu zaczyna się prawdziwa przygoda w gigantycznym schronie, w którym czekają na ciebie trzy trasy oznaczone kolorami w cenie jednego biletu. Przed zwiedzaniem usłyszysz instrukcję, jak zwiedzać. Za kasą, po lewej stronie, zapoznaj się z planem schronu w trzy D. Zrób zdjęcie planu schronu trzy D. Przeczytaj tablicę informacyjną, jak zwiedzać. Znajdują się tam informacje o trzech trasach zwiedzania, które oznaczone są kolorami czerwonym, niebieskim i żółtym. Trasy są ze sobą połączone, a więc nikt się nie zgubi.
Czekamy na Ciebie na trzech trasach zwiedzania.
To jak? Widzimy się w podziemnych trasach Szczecina. Nawet się nie zastanawiaj.